pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. <laughs> Hej. Witam wszystkich, słuchajcie, w nowym roku. Witam serdecznie. trzynaście stopni mamy na zewnątrz. Słonko świeci, <laughs> normalnie masakra jaka pogoda. Ale witam wszystkich na podsumowaniu e, miesiąca grudnia i ogólnym podsumowaniu rocznym ze zużyć mojego domu, jak widzicie, e, z pracy. Już momencik, dojdziemy do nich. Dwóch solar trackerów. Jeden trzy osiem pięć kilowata, drugi sześciokilowatowy, sześciokilowatowy, yy, przepraszam, pięć, nie sześć, co ja gadam, pięciokilowatowego solar trackera bifacjalnego i yy, z pracy czterech pomp ciepła, bo ja w tym roku miałem cztery pompy ciepła, teraz działają trzy pompy ciepła, przepraszam, pięć pomp ciepła nawet miałem, bo jeszcze Zibro było. <laughs> Także po, po trochu przejdziemy po podwórku i później konkretne podsumowanie grudnia i roku. Tak trochę z perspektywy, ale już tyle filmów jest o tych solar trackerach, że szkoda koło nich chodzi, że tak powiem. Słuchajcie, trzy osiem pięć, pięciokilowatowa instalacja w tym roku. Oprócz jakichś tam pierdół praktycznie bez żadnej awarii. Teraz są poblokowane poprzez grudzień i styczeń, bo nie dość, że wieje cały czas, to ta wędrówka przy moich trackerach po prostu nic za bardzo nie daje. Słońce idzie nisko i nic to śledzenie nie pomaga. Dwuosiowe lepiej się zachowują. Układ solarny cały rok praktycznie, no teraz w grudniu, teraz też pomału troszeczkę wspomaga. Niestety yy, sprawność, czyli tutaj mamy grzejniki. Tu jest z grzejników zrobione, to już dziewięć lat ma układ. Tutaj już bardziej sprawny kawałek, jak ja mówię, niemieckiego dachu już na, na miedzi, ale kierunek południowy pomaga, ale ten kąt trzydzieści stopni w okresie przejściowym zimowym nie pomaga w niczym, także jest słabiej. Jeśli słońce świeci, tak jak dzisiaj za chwilę zobaczycie, jednak jest wspomaganie e, właśnie pompy ciepła e, do ciepłej wody użytkowej. <clears throat> Oczywiście e, tutaj w pierwszym sezonie <laughs> są kotki, przyszły. Są kicie, e, moja kociara kochana. <laughs> W pierwszym sezonie grzewczy tutaj, w pierwszym półroczu tutaj stało takie Zibro monoblok, także z niego też podsumowanie będzie oczywiście w tym całości. Bardzo dobrze się spisywało, teraz grzeje w Częstochowie dom. <clears throat> Tutaj mamy klimatyzator trzy i pół kilowata, którym ogrzewam piętro, ogrzewam, dogrzewam piętro. Dalej yy, mamy Mój traktor, który już praktycznie opanowałem, e, siedmiokilowatowa pompa ciepła, to jest pompa ciepła powietrze, woda. Już w tym wydaniu Gree Amber Prestige siedem kilowatów, tak jak mówiłem. O, pszczoła, zobaczcie. Jakie ciepło, że nawet pszczoły wyszły. No, a to niedobre właśnie, żeby one się teraz pobudziły, bo później e, może być problem. No ale nic, no, w grudniu plus trzynaście. Także pompa ciepła spisuje się, e, jak dla mnie bardzo dobrze, już nie hałasuje. Tutaj mamy jeszcze klimatyzator dwa przecinek sześć kilowata, który ogrzewa, dogrzewa e, u dziadka na dole. I jeszcze, e, czyli <laughs> liczymy jeden, dwa, tam jest trzecia, Zibru było czwarte, jeszcze piąta pompa ciepła. A piątą pompą ciepła to jest e, Buderusik, pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej. Właśnie sobie pracuje. Ona jest ustawiona, słuchajcie, ogólnie, o, może tak, dla tych co nie wiedzą, tak ten cały mój układ wygląda. Czyli e, pompa ciepła tutaj mamy do centralnego ogrzewania, a tutaj jest ten Buderus. I jeśli kolektory słoneczne nagrzeją układ do odpowiedniej, ten do dwunastej tutaj będzie czterdzieści stopni w tym zbiorniku, właśnie o w tym, to pompa ciepła się nie włączy. Jeśli nie będzie, ona mu się uruchamia i dogrzewa. Także to jest taka hybryda wspomagania. Jeśli kolektory nie ogarniają, od dwunastej pompa ciepła ma się uruchomić, żeby też działała po prostu na autokonsumpcji. Ale dzisiaj coś tam kolektory, z kolektorów coś pcha. czterdzieści sześć stopni pcha z kolektorów, a w zbiorniku jest dwadzieścia dziewięć przecinek cztery, prawie trzydzieści stopni jest w zbiorniku, także coś jeszcze dogrzeje i nad tym czuwa. Tutaj mam watomierz wpięty, bo chcę wiedzieć, a tutaj mam czasówkę, czyli od dwunastej do chyba siedemnastej czy szesnastej jest yy, odpalona i to wystarcza, żeby zagrzać te trzysta litrów wody. No oczywiście. Yy, a, jeszcze jest jeden temat, w tym roku pojawił się. Zmieniłem, yy, znaczy zmieniłem, zmieniłem ciepłomierz na inny, bo dostałem, akurat nie wystartował, także będzie nowy ciepłomierz, żeby cały rok też z pompy ciepła był fajnie wymierzony i na różne inne eksperymenty. I temat został zmieniony, teraz już jest prosty pion, także nie będzie żadnych zawirowań, nikt mi już nie będzie mówił, że to źle pospinane. No i tyle, słuchajcie, <coughs> przejdźmy do podliczenia tego roku.
Także standardowo zaczynamy od podsumowania miesięcznego i rocznego zużyć i produkcji ogólnie całego domu, później Solar Tracker trzy i pół, pięciokilowatowy, o, trochę mi tu zjechał, i finalnie Mono V S Bifacial, czyli porównanie dwóch technologii.
I słuchajcie, na dzień dobry, tak na szybko grudzień. Energia yy, pobrana z sieci to tysiąc trzydzieści dziewięć kilowatogodzin, oddana do sieci sto jeden kilowatogodzin. Całkowita produkcja z dwóch instalacji, czyli trzy, osiem, pięć i pięć kilowatowej to jest dwieście piętnaście kilowatogodzin. Z tego autokonsumpcja sto czternaście, co nam daje pięćdziesiąt trzy procent autokonsumpcji, także no tylko w takich miesiącach tak naprawdę zimowych ta autokonsumpcja jest największa, bo jest e, mała produkcja. No. Jedno się z drugim wiąże. Nadwyżka na dzień dzisiejszy to jest plus dwa tysiące sto siedemdziesiąt kilowatogodzin, ale tutaj widzicie jest puste pole na dole, bo ja czekam na rachunek z P G E, bo jak wiecie od kwietnia mamy już naliczanie godzinowe, czyli takie bilansowanie godzinowe, a mój licznik w ogóle nie bilansuje międzyfazowo, także będę tylko i wyłącznie do przodu. Myślę, że tej nadwyżki tutaj będzie przynajmniej jest czterysta kilowatogodzin jeszcze więcej, czyli e, no, że tak powiem, taki błąd, takie e, niedoliczenie na moją korzyść jest oczywiście. I zużycie ogólne całego domu w grudniu, znaczy całego prądu w grudniu zużycie to jest tysiąc sto pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny. W sam dom wziął dwieście siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin, pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny, to widzicie średnio dwie kilowatogodziny na dobę, a praktycznie układ solarny nie pracował, a jak pracował to dosyć słabo, niestety kąt i jego sprawność no nie jest na te okresy zimowe. Farelka na podtrzymanie łazienki, ogólnie na dogrzewanie łazienki dwadzieścia pięć kilowatogodzin. Gree Amber Prestige siedem kilowatowa pompa ciepła pięćset trzydzieści siedem kilowatogodzin wzięła. Klimatyzator trzy i pół kilowata na podtrzymanie praktycznie nocne osiemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. <clears throat> dwa sześć klimatyzator u dziadka sto cztery kilowatogodziny. To też podtrzymanie nocne i ewentualnie dzienne, jeśli pompa ciepła nie pracuje. I ogólne zużycie na ogrzewanie siedemset pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Opał zero. I na razie e, nie widzę, żeby jakiś opał się w ogóle pojawił. No i słuchajcie, lecimy. <clears throat> Lecimy ten, ten rok tak naprawdę. I jedyne co mógłbym powiedzieć, e, energia pobrana, energia dana. Pobranej z sieci mam sześćset tysięcy pięćset pięć kilowatogodzin. Oddałem dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt kilowatogodzin. I to jest taki, o tutaj, te sześć tysięcy pięćset pięć to jest główny, no główny mój rachunek, że tak powiem, plus jeszcze jakieś opłaty stałe, bo Liczę wszystko po osiemdziesiąt groszy i w tym roku musiałbym zapłacić za energię pięć tysięcy dwieście cztery złote plus rachunek jakieś trzysta złotych, także pięć i pół tysiąca bym musiał zapłacić, no bo to jest ta energia pobrana. A teraz rozliczmy cały dom konkretnie. Produkcja z dwóch instalacji mamy dwanaście tysięcy siedemset dwadzieścia pięć kilowatogodzin, co nam daje z tej produkcji, że, no, że instalacje wyprodukowały prądu za dziesięć tysięcy sto osiemdziesiąt złotych. Z tego autokonsumpcji było dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin, co nam daje średnią roczną siedemnaście procent autokonsumpcję. Duża, nieduża, powiem Wam, ciężko powiedzieć, no więcej się, że tak powiem, nie da wyciągnąć. Ona na pewno jest większa przez to, że jest właśnie to bilansowanie godzinowe, tylko no muszę poczekać na rachunek, żeby tutaj uzupełnić i wtedy będzie nowy materiał ogólnie też z kosztów całościowych wszystkiego, co robiłem w tym roku. Ale jakby nie było, na samej autokonsumpcji w kieszeni mi zostało tysiąc siedemset dwadzieścia cztery złote. To jest energia, która bezpośrednio została wciągnięta w dom i te pieniądze po prostu zostały, no nie wydałem ich na nic tak naprawdę, to jest mój zysk. Dalej lecimy. Nadwyżki zostało mi jeszcze za tysiąc siedemset trzydzieści sześć złotych. I teraz tak, dom w tym roku wciągnął mi osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt kilowatogodzin. Skąd to się bierze? To się bierze z tego, że bierzemy energię pobraną plus autokonsumpcję do tego dodajemy i mamy wynik osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt kilowatogodzin, bo to jest nasze zużycie. I to by mnie kosztowało sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia osiem złotych. Tutaj jest zawarte wszystko. Teraz rozbijmy to, że tak powiem, na drobne. Sam dom tylko i wyłącznie, czyli taki o prąd użytkowy, wci-, wciągnął trzy tysiące osiemset cztery kilowatogodziny, co nam daje trzy tysiące czterdzieści trzy złote. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowa wciągnęła prądu za sto trzydzieści siedem złotych, sto siedemdziesiąt dwie kilowatogodziny. Mój monoblok Zibro w tamtym sezonie, bo tu widzicie jest tamten sezon jeszcze grzewczy, wciągnął prądu za dwa tysiące, za dwa tysiące sześćset złotych, tutaj macie dwa tysiące pięćset osiem kilowatogodzin. <clears throat> Farelka w pierwszej połowie sezonu dwie farelki, w drugiej już tylko jedna w łazience. Tutaj jeszcze w pierwszej połowie u dziadka farelka działała. Teraz u dziadka e, zamiast farelki jest klimatyzator dwa przecinek sześć kilowata. <clears throat> I sama farelka przez rok wciągnęła sześćset kilowatogodzin, to nam daje czterysta osiem złotych.
W tym sezonie pompa ciepła e, siedem kilowatowa już zużyła osiemset dwadzieścia sześć kilowatogodzin, co nam daje sześćset sześćdziesiąt złotych. Klimatyzator trzy i pół kilowata zużył w tym sezonie trzysta pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin, co nam daje dwieście osiemdziesiąt cztery złote. Klimatyzator dwa przecinek sześć kilowata zużył w tym sezonie trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin, co nam daje dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Razem całe ogrzewanie elektryczne zużyło mi w tym roku cztery tysiące sześćset czterdzieści osiem kilowatogodzin, co nam daje wynik trzy tysiące siedemset osiemnaście złotych i trzeba doliczyć za, pier-, za drugie, yy, za pierwsze półrocze, czyli drugą część sezonu grzewczego, yy, jeszcze doszło cztery i pół metra drzewa jako opał w tamtym sezonie. Ja to średnio policzyłem pięćset złotych za całość, bo ja mam opału jeszcze z wcześniej, wcześniej dalekich, yy, wcześniejszych lat, także średnio stówkę za metr policzyłem pi razy drzwi. Dzisiaj to by zupełnie inaczej kosztowało, ale zobaczcie, koszt ogrzewania nawet, yy, no tutaj by dodać, no te pięćset złotych, także mamy ponad cztery tysiące, to nam daje około tony węgla. <laughs> Tonu węgla to ja w domu nie ogrzał, nie ma opcji. I zmniejszyło mi się, słuchajcie, zużycie mi się w domu zmniejszyło. Zobaczcie, tu mam osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt kilowatogodzin, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zużycie miałem dziesięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Tutaj było ogrzewanie, e, pierwsze półrocze ogrzewanie to były bufory, grzałki i inne takie wynalazki, a w drugim półroczu wskoczył już właśnie monoblok, e, pompa ciepła i właśnie te grzałki troszeczkę mniej musiały naginać, także jest różnica. osiem a dziesięć tysięcy kilowatogodzin jest spora różnica. I to mnie cieszy, bo, e, rok, o inaczej jeszcze, no ktoś powie, że ten rok byłby lepszy. Zobaczcie, w tym roku instalacja wyprodukowały obie dwanaście tysięcy siedemset dwadzieścia pięć, a w tamtym roku dwanaście tysięcy sto dziewięć, także różnica jest sześćset kilowatogodzin, nie jest jakaś duża różnica. A tu mam, e, dziesięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć i tu jest osiem tysięcy sześćset, także tutaj mam około tysiąc pięćset kilowatogodzin, także <clears throat> zużycie mi spadło, troszeczkę większa produkcja i jeszcze mamy troszeczkę w sieci. Także no czekam na rachunek, żeby to uzupełnić i wtedy już wiedzieć konkretnie, ile mam nadwyżki. Ale jak na, na dzień dzisiejszy jestem na plus i zwrot dalej instalacji leci. Także przejdźmy teraz do podsumowania, e, miesięcznego i rocznego Solar Trackera trzy osiem pięć kilowata.
W miesiącu grudniu wyprodukował sto dwie kilowatogodziny. To nie jest taki, taki średni wynik, jak widzicie, ani gorszy, ani lepszy, taki pośrodku. I w tym roku już ta instalacja wyprodukowała pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć kilowatogodzin, co nam daje trzynaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt kilowatogodzin z jednego kilowata. Myślałem, że będzie czternaście tysięcy, ale, e, tysiąc czterysta, nie czternaście tysięcy, no ale nie udało się mm, pobić rekordu. I nie udało się pobić ogólnego rekordu, bo brakło dwie kilowatogodziny z jednego kilowata instalacji, żeby pobić dwa tysiące dwudziesty rok. Ale jak widać, rok bardzo ładny. Całościowo już przez te sześć i pół roku mamy trzydzieści dwa tysiące dwieście trzydzieści sześć kilowatogodzin, co nam daje osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt dziewięć, osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin z jednego kilowata instalacji. I tak nam to się przedstawia tutaj w słupkach. Mniej więcej grudzień, jak widzicie, na taki ciemno-niebieski dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Także każdy rok jest inny i w każdym roku te miesiące albo lepsze, albo gorsze. Luty i tutaj mamy jeszcze drugi miesiąc, taki najbardziej chyba stabilny. To był chyba, no, wrze-, no wrzesień też nie, bo to odpalił. Także no tak naprawdę chyba luty jest <laughs> najbardziej stabilnym miesiącem. O, przepraszam, lipiec jeszcze. I jeszcze lipiec. <clears throat> Lecimy do pięciokilowatowej. Tutaj mamy dopiero dwa i pół roku. Ale jest sto trzynaście kilowatogodzin w grudniu. W tym roku już siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem, co nam daje tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny z jednego kilowata instalacji. Moje założenie tysiąc czterysta zostało przekroczone dosyć sporo, także cieszy mnie to bardzo. I ogólnie przez te dwa i pół roku mamy siedemnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny, co nam daje trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny z jednego kilowata instalacji. Na razie nie ma za dużo informacji, także lecimy dalej. Ostatnia pozycja, Mono V S Bifacial. I tutaj już wiemy, jakie są, jaka jest produkcja jednej i drugiej instalacji. No niestety, przez to, że instalacja pięciokilowatowa bifacjalna jest w ciągłym zacienieniu poprzez grudzień i styczeń, no to widzicie, w styczniu akurat to jeszcze tak troszeczkę, e, może to słońce, to tak, bo w połowie grudnia, e, się robi najkrótszy, później się wydłuża ten dzień, także ten grudzień najbardziej bije, w styczniu tylko minus trzy, ale w-, tutaj w grudniu minus trzynaście kilowatogodzin, minus trzynaście procent, e, po prostu inaczej. trzy osiem pięć zrobiła o trzynaście procent więcej jak pięciokilowatowa instalacja, przez to, że pięciokilowatowa jest w ciągłym zacienieniu dolnym pasem i nic na to nie poradzę. Z drugiej strony nie ma co kombinować, bo nie ma produkcji, no i tyle. No zobaczcie, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy z jednego kilowata.
No to to jest w, w porównaniu do dwieście dwadzieścia albo dwieście czterdzieści jeden, no to nie mamy o czym mówić. I finalnie, słuchajcie, bifacjal, nawet mimo to, że jest przez dwa miesiące zacieniony, i tak o pięć i pół procent robi więcej jak instalacja monokrystaliczna. monokrystaliczna. Także powiem Wam, myślałem, że będzie gorzej, że będzie o wiele gorzej, ale jednak klimatyzację plus pompa ciepła i plus jeszcze ciepły grudzień, bo ja miałem tylko jeden y, dzień takiego mrozu minus czternaście, a tak to się trzymało około minus pięć, a teraz dzisiaj jest plus dwanaście, także pompa ciepła rano odpaliła, przemieszała i wszystko. No i tyle, no i, i czeka dalej na spadek temperatury w domu, także w porównaniu do tamtego roku jest y, bardzo duża poprawa, ale czekam dalej na, na rachunek z P G E, żeby wiedzieć, jaka jest nadwyżka, no i żeby policzyć całościowe koszty tego wszystkiego. No i myślę, że już tutaj opał będzie wiecznie zero, bo jeszcze magazyn energii nie jest odpalony w ogóle. W planach jeszcze jest grzanie ciepłej, znaczy inaczej wspomaganie bufora grzałką poprzez panele. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie to tylko plany. Także dużo już ciekawostek na nowy rok się szykuje. Pomału, no spokojnie. Teraz Wam jeszcze wrzucę garabaryty domu i ogólnie jak, jak ogrzewam i jak grzeją klimatyzatory góry, także zapraszam. I rzut całego domu. Także mamy poddasze nieogrzewane, rok budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, powierzchnia, e, powierzchnia bez poddasza sto sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, powietrz-, powierzchnia ogrzewana sto dziesięć metrów kwadratowych. Ogrzewanie realizowane jest w tym momencie poprzez dwa klimatyzatory trzy i pół kilowata i dwa przecinek sześć kilowata, a później jeszcze będzie realizowane poprzez, to tak bardziej chyba przy ujemnych temperaturach, poprzez pompę ciepła, powietrze, woda o mocy siedem, siedem kilowatów i to ogrzewanie realizowane poprzez grzejniki stalowe, plus praktycznie chyba jest teraz już jeden aluminiowy i drabinka. I na górze mam tak, osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe, to jest dwieście trzynaście metrów sześciennych, ogrzewane właśnie przez klimatyzator i farelkę w tym momencie, a na dole mam trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych, co nam daje osiemdziesiąt dwa metry sześcienne. Tutaj jest pomieszczenie pasywne bardziej, całe w karton gipsie i wysokość jego jest około dwa metry pięć centymetrów. Reszta domu to jest maszynownia. Jak widać, okna osiemnastoletnie są dwuszybowe, styropian dziesięć centymetrów i jeszcze tutaj jest normalnie płyta plus pięć centymetrów styropianu, wylewka i plus wełna skalna, na razie na połowie piętnaście centymetrów wełny skalnej. No i dodatkowo jeszcze dom jest wkopany jeden metr w ziemię. Takie było budownictwo, także też to przeciąganie jakieś tam jest od gruntu.
Tak wygląda y, ogrzewane piętro poprzez właśnie klimatyzator trzy i pół kilowata. W kolejnym materiale z kolejnego rzutu tak naprawdę powiem Wam, y, jakie są konkretne powierzchnie całościowe. Tutaj nas bardziej interesują y, te wyodrębnione. I tak, powierzchnia ogrzewana klimatyzacją to jest siedemdziesiąt metrów kwadratowych i tak jak widzicie, gdzie idą strzałki, czyli mamy tak, salon, sypialnia, pokój, korytarz. Ta powierzchnia jest ogrzewana bezpośrednio klimatyzacją. Pośrednio ogrzewana jest też farelką, y, klimatyzatorem y, łazienka, ale jak widzicie, jakby były drzwi otwierane w ten sposób, to bym na pewno zagarniał tego powietrza więcej, a że są otwierane w ten sposób, to tylko praktycznie przez wtedy, kiedy się otwiera, je zamyka, albo przez ten y, dolne otwory się przedostaje tutaj powietrze. I tutaj mamy łazienkę z farelką osiemset watów, tak jak tutaj jest pokazane. pięć siedem metra kwadratowego jest ogrzewane i dogrzewane farelką, a kiedy już będzie pracowała pompa ciepła, to ogrzewane będą wszystkie pomieszczenia, bo na dzień dzisiejszy ganek jest nieogrzewany, ale wierzcie mi czy nie wierzcie mi, do zera stopni nie ma problemu, w ganku i tak jest około piętnastu stopni, a jak się wychodzi, chce się, żeby zagrzało, to wystarczy otworzyć te drzwi i tam ciepło wpada. Także tak wygląda cała powierzchnia. Dodatkowo monitoring jaki mam. Tutaj macie czujniki temperatury i kolory określonych pomieszczeń. Raz, dwa, trzeci czujnik, czwarty jest na zewnątrz. Tutaj wam teraz przebitkę rzucę, jak wygląda to na mojej stacji pogodowej. I mi się wydaje, że chyba z całości tutaj by było tyle.